Dziesięcioosobowa grupa związkowców z duńskiego miasta Randers przebywa w Jeleniej Górze. Interesują się oni szczególnie organizacją służby zdrowia oraz placówkami o ponadregionalnym znaczeniu. Około 15 tysięcy nowych paszportów otrzymali mieszkańcy województwa jeleniogórskiego. Różnią się one znacznie od starych wzorów. Nowa książeczka zdecydowanie utrudni życie fałszerzom. Nie zmieniła się jednak obowiązująca od początku roku cena. Wynosi ona 500 tysięcy złotych. Drugie tyle trzeba będzie zapłacić za ewentualne zagubienie lub zniszczenie dokumentu. Nie ma powodu, aby spieszyć się do biura ze starymi, ale aktualnymi na następne lata paszportami. Przyjęto zasadę, iż nowy można otrzymać tylko wtedy, gdy nie posiadało się go dotąd lub termin ważności starego jest krótszy niż pół roku. W województwie jeleniogórskim liczba zarejestrowanych bezrobotnych w miesiącu sierpniu wynosiła 40 937 osób, o 202 osoby mniej niż przed miesiącem. Bezrobotnych absolwentów 2416, o 373 osoby więcej niż w miesiącu lipcu. W ciągu sierpnia biura pracy województwa dysponowały 558 ofertami pracy. Od tygodnia trwa jesienny pobór do wojska. Obowiązek stawienia się przed komisją poborową mają wszyscy mężczyźni urodzeni w 1973 roku. Dobrowolnie mogą się zgłosić ochotnicy, którzy mają ukończone 18 lat i zechcą odsłużyć wojsko wcześniej. Stwierdzenie przez Komisję Przydatności do służby wojskowej nie oznacza jeszcze automatycznego wcielenia do armii, jak mówi pułkownik Ryszard Ławniczak, komendant Wojskowej Komisji Uzupełnień w Jeleniej Górze. Bowiem na dzień dzisiejszy zmniejszyły się potrzeby wojska i wielu poborowych, nawet mając kategorię A, nie trafia do koszar.
Schronisko dla małych zwierząt organizuje 12 września w sobotę akcję bezdomnych psów ze schroniska w Jeleniej Górze. Aukcja odbędzie się na terenie Technikum Weterynaryjnego przy ulicy Kraszewskiego 8. Rozpoczęcie aukcji o godzinie 10. Organizatorzy zapraszają wszystkich miłośników małych zwierząt. W celu pozyskania dodatkowych środków na działalność statutową Wojewódzka Rada Zrzeszenia Sportu i Turystyki w Jeleniej Górze organizuje codzienne wyjazdy autokarem na Przełęcz Okraj, gdzie po stronie czechosłowackiej można zrobić zakupy. Pierwszy wyjazd już 12 września o godzinie 15 z Zabobrza z placu koło poczty. Bilety do nabycia w autokarze. W minioną sobotę odbył się rajd samochodowy z okazji Dnia Energetyka. Brało w nim udział 13 załóg. Każda załoga składała się z dwóch osób, to jest kierowcy i pilota. Rajd rozpoczął się na Zabobrzu 3 na parkingu przy ulicy Kiepury. Trasa następnie prowadziła ulicami miasta aż do Karpacza, dalej przez Borowice, Piechowice do Górzyńca, gdzie znajdowała się meta. Zakończeniu rajdu towarzyszył festyn zorganizowany przez Zakład Energetyczny dla swoich pracowników. W ramach obchodów Września Jeleniogórskiego Klub Garnizonowy proponuje konkurs plastyczny dla dzieci i młodzieży pod nazwą Jelenia Góra Rok 2000. Konkurs wzorowego czytania dla uczniów klas drugich szkół podstawowych pod tytułem Przygody bohaterów podań i legend Dolnego Śląska oraz konkurs na opowiadanie dla uczniów szkół podstawowych pod tytułem Jelenia Góra – Moje miasto rodzinne. Jeśli masz czas, przyjdź i zobacz. 11 września w piątek o godzinie 19 koncert zespołu muzycznego z Erfstadtu na Placu Ratuszowym. 12 i 13 września również na Placu Ratuszowym będzie jeździła mini kolejka Ostra już od godziny 10. W sobotę również wystawa świeżych grzybów na Placu Ratuszowym. Natomiast Orkiestra Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej i zespół Harmonia z Achrem zaprasza na koncert do Parku Zdrojowego w Cieplicach 12 września o godzinie 16. W niedzielę Państwowy Teatr Animacji proponuje najmłodszym 3 spektakle. I tak, o godzinie 10 Promyk Słońca, o godzinie 12 Opowieści podwórkowe, o godzinie 10 Gmatwacz. A o godzinie 21 spektakl dla dorosłych na Placu Ratuszowym Słońce, Księżyc, Gwiazda.
Miejski Ośrodek Kultury mieszczący się przy ulicy 1 Maja 60 przyjmuje zapisy na popołudniowe zajęcia dla młodzieży w sekcjach tkactwa artystycznego, telewizyjno-filmowej, fotograficznej, rytmiki dla dzieci. Szczegółowe informacje można uzyskać w siedzibie MOK-u lub telefonicznie pod numerem 228 01. Informujemy jeszcze, że w dniu 12 września bieżącego roku, to jest w sobotę o godzinie 11, odbędą się biegi eliminacyjne ze startu wyznaczoną trasą OWS Rakownica przy ulicy Okopowej w Jeleniej Górze. Jest to bieg towarzyszący Pucharowi Polski w półmaratonie górskim, który odbędzie się 27 września bieżącego roku. Bliższych informacji udziela Ośrodek Sportu i Rekreacji w Jeleniej Górze przy ulicy Chełmońskiego 9. I to już wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję.